Witajcie w mojej kuchni, mam tu towar z wyższej półki, banany i parówki, nawet placki i drożdżówki. Musisz mi wierzyć, stary, inne kuchnie to koszmary. Lubię, kiedy mówisz, pokaż mi swoje towary. Mięso pieczone, mój brzuch od środka płonie. Gulasz ognisty, naprawdę zajebisty. Pyszna kapusta, już czuję.
Dobrze idzie, panowie.
Siema, Kupson.
Witam.
E, słuchaj, mam dla ciebie zlecenie. E, chciałbym, żebyś mi zbudował domek. Projekt ci potem pokażę.
Pewnie.
E, jest troszkę duży. E, prawdopodobnie to będą e, w większości chyba materiały właśnie takie ciemne, więc e, chyba będziesz musiał trochę drewna pozbierać, takiego ciemnego jak tutaj właśnie mamy, co widzisz. I prawdopodobnie będziesz musiał trochę fortecy chyba wykopać. E, nie jestem pewien. E,
Y, Witam.
a ty kim jesteś?
Dzień dobry.
Y, No, podróżnikiem Faga jestem, a wy kim jesteście?
A, ja jestem Demo. E,
E, Jestem Kupsonik.
Um, nie szukam żadnych problemów, od razu mówię.
a, okej, okej, no przecież nawet jakby nie chcieliśmy się zaatakować, ale spoko, spoko. E, dobra, Kupson, wiesz co, pokażę ci od razu e, miejsce na ten domek. E, Faga, chcesz się przejść z nami?
Okej, dobra.
W sumie mogę, czemu nie?
A jesteś głodny czy coś? Bo nie wiem, jakby wyglądasz chudo strasznie.
No, jeśli możesz, cię zajęto.
Masz tutaj trzy stejki.
O, dzięki, dzięki.
Dobra, chodźcie za mną. Och, ci podróżnicy. Widzę, że nawet zbroi nie masz. Biedaku.
Oj, przybyłem z odległej krainy, słuchaj.
<laughs> Tak?
Tak, dużo, <laughs> dużo już tam przeżyłem.
Co dokładnie?
Jak?
Jeśli mogę wiedzieć, oczywiście.
O, spotkała mnie pewna walka z Herobrine'em i zostałem wygnany do Netheru.
Z Herobrine'em? Kto to jest?
Tak. Taki mityczny stwór, słuchaj.
A, coś tam słyszałem po nazwie, ale...
Został, został również wygnany przez samego Boga do Netheru, do piekła.
Uuu.
I tam właśnie objął władzę. Zacząłem trenować pod jego okiem, no ale chciałem je po prostu wykorzystać, aby stworzyć portal do normalnego świata. Ale udało mi się go pokonać.
No właśnie bardzo dużo słyszałem o Herobrine i myślałem, że to jest mit.
Nie, to prawda.
Ja, tak samo. O, czy już stał się w sumie legendą, <laughs> jeżeli go pokonałeś.
No to prawda, coś w tym jest.
<laughs>
Chociaż różnie to się mogło potoczyć.
To prawda, to prawda. Chodźmy dalej w tamtą stronę.
Oj.
Podróżniku, uważaj na różne moby, a akurat tutaj jest akurat ich bardzo, bardzo wiele, więc...
Spokojnie, moby mi akurat nie straszne.
Rozumiem, rozumiem. No biegasz bez zbroi, więc trochę się boję o ciebie. Ale jak twierdzisz, że ci nie straszne.
No, spokojnie.
O, tutaj chyba moja woda leży, ale mniejsza z tym.
Jesteśmy już prawie na miejscu. Jest to trochę daleko od Kupsonik, ale wiesz jak jest.
Tak, a tak w ogóle dokąd zmierzamy?
A w miejsce, gdzie Kupsonik ma mi zbudować właśnie mój domek. Jest tutaj on takim jakby osiedlowym budowniczym. I wiem, że sobie dała radę, a...
Budowniczy.
Dokładnie.
Właśnie, co do ceny. Jaka cena?
Jak będziesz chciał, żebym ci coś zbudował.
Jaka cena w ogóle, Kupsonik?
E, Myślę, że myślę, że jak jesteś pierwszym klientem, to tak z trzydzieści dwa diamenty.
Tak? Okej, niech oni tutaj walczą.
Tak.
A tutaj to jest. To jest to miejsce.
No okej, ładny teren.
trzydzieści dwa diamenty. No akurat mam tyle przy sobie, więc proszę bardzo. A na kiedy jakby zdążysz z tą budową?
Dziękuję. A jakby nie wiem, jak mi to długo znajdzie, e, znaczy zajdzie. E, no, muszę dużo materiałów pozbierać z krajów, z Netheru po prostu.
Rozumiem, rozumiem. To tak nie wiem, z dwa dni? Mniej.
No tak, z trzy mi da i będzie.
Okej, okej, spoko. I tak się za taką cenę to jest bardzo szybko. No nic. A Faga, chcesz się gdzieś zatrzymać?
Tak.
Bo mamy tutaj miasteczko malutkie, więc możesz tam, nie wiem, zbudować się czy coś w tym stylu.
Nie. Szczerze, tak zabudowywanie się jakoś mi nie pasuje. Ja jestem takim właśnie człowiekiem, który lubi jakby zmieniać co chwilę miejsce swoje.
Rozumiem, rozumiem, ale tak żebyś czuł się bezpiecznym w ogóle, bo wiesz, jakby...
No wiesz, no chwilę mogę się zatrzymać u was, no.
Spoko, spoko, to możemy wrócić w sumie. Jeśli oczywiście chcecie obydwoje.
E, tak, możemy.
Tak? Okej. To chodźcie.
Kto rządzi państwem? Znaczy tym królestwem waszym całym.
Mm, królestwem rządzi niejaki Uki. Ale szczerze mówiąc, on za dużej władzy tutaj nie ma.
I średni z niego władca, rozumiem.
A czy władca średni? Władcą jest dobrym, ale strasznie boi się innych. A w szczególności pewnej osoby.
Hmm. Dobrze, to już tajemnica.
Haha. Może jakbyś posiedział tutaj trochę dłużej, to byś zrozumiał. O Jezu, uważaj stary.
Spokojna twoja głowa.
Masz tutaj jedzenie, wydropiłem ci. Myślę, że ci posmakuje.
Przyda się.
<laughs>
Zgniłe mięso.
Podobno pokonałeś samego Herobrine'a w Netherze. Czym innym się żywiłeś niż zgniłym mięsem?
Prawda. Oj tam. Musiałem się żywić wszystkim, co miałem. Na długą drogę było.
No właśnie. No właśnie, no właśnie.
Myślę, że niedługo powinien do mnie dołączyć również mój przyjaciel.
Tak? Kim on jest?
Jest takim w sumie farmerem, który stracił co prawda swoje mieszkanie i postanowił podróżować razem ze mną, bo w sumie go spotkałem tak przypadkowo totalnie. No i teraz w sumie gdzieś tam się też zatrzymał na chwilę, ja stwierdziłem, że po- wyjdę dalej, będę dalej podróżował.
Rozumiem, rozumiem.
Czekam, aż również przybędzie do mnie tutaj.
No, każdy tutaj jest mile widziany. Dopóki, dopóki nie zrobi nic głupiego.
No tak, też racja.
Jezu, ile tych szkieletów tutaj jest. O. Tu! No, really? <laughs> Trzy creepery, ja pierdzielę. Dobrze, to, to nie jest ten. Jakby... Miejsce, gdzie...
Dobrze, że masz zbroję.
<laughs> Dobrze, że mam zbroję, to prawda. Skocz tutaj. Chyba dolecisz.
Bo w sumie.
A, nie doleciałeś, okej.
E,
Tutaj jest główne miasteczko. Tam jest zamek. Spotkaliśmy się w sumie przy nim, więc raczej chyba kojarzysz.
Mhm.
A to jest główne miasto. Możesz gdzieś tutaj się osiedlić, nie wiem, zrobić jakąś podziemną bazę, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak tam wy podróżnicy akurat lubicie, ale jakoś musisz się przygotować.
No, się, no, coś się wymyśli. No, widzę, że roi się u was dużo potworów.
No, strasznie dużo. Musimy tutaj zadbać o oświetlenie, ale widzisz, ja nie jestem królem. Król na razie...
Tak, to prawda.
Król na razie nie robi nic z tym faktem akurat, więc...
To trochę źle w sumie.
To źle, no ale... Mi to nie szkodzi, ja mieszkam daleko.
Jesteś jednym z mieszkańców?
E, powiedzmy... E, nie wiem, czy można mnie tak nazwać. Bardziej jestem takim... E, nie jestem też podróżnikiem, jestem bardziej takim gościem, który... E, woli się trzymać od innych z daleka.
Ja rozumiem to.
Dobrze. To Kupsonik, bierz się do roboty. E, powodzenia.
Dobrze.
Myślę, że skończysz do tych trzech dni te.
Dziękuję.
A ty, Faga?
Też tak myślę.
Zrób sobie jakieś narzędzia.
Dobra.
<laughs> Hej.
To na razie.